Odkąd pamiętam, Magda zawsze była we mnie wpatrzona, aż do momentu, kiedy pojawił się Damian. I wtedy cuda zaczęły się dziać. Magda, w tym wyjątkowym dniu chciałabym ci powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwa, że wybrałaś właśnie Damiana na swojego męża. Jesteście idealnie dobraną parą, typową power couple, co było widać już podczas waszych pierwszych spotkań.
Patrz, tu już nawet są kwiatki.
Zobacz, tu ktoś chyba sypał, że będziesz szła z Franusiem, z koszyczkiem i będziesz tak sypać kwiatki. Po troszku, po troszku.
I powoli, powoli zaczynamy się stresować. <laughs> Nie, żartuję, ja się akurat nie stresuję. Ale ta druga połowa się stresuje. Pozdro, Magda.
Ja jestem pod wrażeniem, w jakim stylu i tempie zrealizowaliście swoje cele, które, które sobie razem obraliście.
Już tyle razy przymierzałam, że już się nie mogę doczekać, jak ją założę.
I chciałem wam życzyć, żebyście dalej kroczyli razem tą drogą.
Szczęście można mnożyć tylko wtedy, gdy je się dzieli.
Ja tak długo na niego czekałem, dwa lata na to czekałem.
My z Damianem szliśmy na tramwaj, nic nie mówił i nagle oznajmił: ona będzie moją żoną.
Cześć, kochanie.
To tą mniejszą. Przeszło.
Magdo, gratuluję ci męża. Damianie, gratuluję ci żony.
Znamy się z Damianem już ponad dwadzieścia lat. Jest najlepszym przykładem na to, że nie każdy superbohater nosi pelerynę. Że nie każdy superbohater nosi maskę. Chociaż Magda wspominała, że w sypialni czasem zakłada jakąś maskę. Więc możemy również nazwać Damiana, że jest łobuzem. Ale Magda, spokojnie, bo jak powszechnie wiadomo, łobuz kocha najmocniej.
Why does everything feel so funny? I've got butterflies, don't know why, but the vibes and the money. Yeah, this energy It's just right. Yeah, this energy, it's giving me life. It's unmistakable, so sensational, inescapable, it's everywhere. This vibe's not debatable. Ooh, it lights me up, it lights me up, and I don't know how it happens, yeah. It feels a little something like magic every time, like a match that's just scratch, yeah. It lights me up, it lights me up, yeah, it lights me up.